Cześć, witam Was Łukasz tutaj z firmy Stradale Malusaka i w dzisiejszym krótkim walk around chciałbym Wam zaprezentować dziewięćset jedenaście Carrera S Tiptronics P C C D, czyli karbonowo-ceramiczne tarcze, jak i klocki hamulcowe. Ale zanim do tego dojdzie, zapraszam Was do subskrybowania kanału, podniesienia kciuków w górę, pozostawienia jakiegoś komentarza pod spodem i kliknięcia dzwoneczka, jeżeli chcecie powiadomienia o nowych vlogach. Lecimy! Mamy tutaj zakupiony dla jednego z naszych klientów razem z firmą Stradale Classics z Pruszkowa Porsche dziewięćset jedenaście Carrera S. Dużo nie mogę powiedzieć, bo nie mam praktycznie co powiedzieć. Samochód jest w bardzo ładnym stanie. Ma niestandardowy wydech, który brzmi fenomenalnie. Tarcze P C C D, jak widzicie, z przodu i z tyłu. Także samochodzik jest lekko dodatkowo dofinansowany. Ma troszeczkę zamglone przednie światła. Po prostu używane auto. Ktoś nim jeździł przez osiemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów, więc ma prawo się lekko zużyć. Samochód kupiliśmy na aukcji U S S Tokyo, tam gdzie też kupujemy większość naszych pojazdów. Stan pojazdu jest bardzo dobry, nie jest to samochód powypadkowy. Felgi są w bardzo dobrym stanie, opony, jak sami widzicie, też wyglądają bardzo ładnie. Tutaj jakbym znalazł gdzieś dota, za bardzo mi się szukać nie chce, szczerze mówiąc. Ale w Europie można używać, mają odznacznik E cztery, także przejdą homologację europejską podczas rejestracji pojazdu. Tutaj śrubki leciutko przyrdzewiałe, ale to nie jest nic takiego wielkiego. Felga sama w sobie jest w bardzo dobrym stanie, z tyłu to samo. Silnik pracuje jak brzytwa, jak w każdym Porsche. Tutaj są lekkie zarysowania na tylnym zderzaku, no ale niestety, no samochód jest używany. Pod spodem wygląda bardzo ładnie, nie mam żadnych zastrzeżeń, nie widać żadnych wycieków oleju czy czegoś w tym rodzaju. Przed chwilą trochę samochód pochodził, więc się zagrzał i tylko i wyłącznie dlatego, żebyście wy także mogli posłuchać, jak on brzmi. Więc do tego przejdę za chwilę. Zanim to zrobię, pokażę wam, jak wygląda komora silnikowa tego pojazdu. O! Władek. Komora silnikowa tego pojazdu wygląda następująco. Pajęczyna, brudne, żadnych wycieków oleju. No samochód troszeczkę stał, to widać, no ale to jest dwa tysiące piąty albo szósty rok pojazdu z osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, więc no nie można się dziwić, że samochód stał. Tutaj, jak sami widzicie, wszystko jest w najlepszym stanie. Nic nie wskazuje na jakieś tam niepowodzenia. Co jest ciekawe, samochód kupiliśmy z bardzo rozładowaną baterią, czyli akumulatorem, który naładowaliśmy. Oczywiście ze względu na brak prądu wykazało wiele usterek na komputerze, które po usunięciu, zrobieniu krótkiej jazdy próbnej w większości zniknęły. Tam prawdopodobnie jest uszkodzony czujnik od temperatury silnika, bo błąd wskazuje w tym kierunku, ale nie sądzę, żeby to było jakimś większym wyzwaniem, ponieważ samochód spisuje się bardzo dobrze i no, no, nie mamy żadnych zastrzeżeń. Jak już jest otwarte i byłem przy tyle, no niestety nie pod obciążeniem.
Mam nadzieję, że wasze serca tak samo szybko przebiły jak moje. Fotel kierowcy, no ślady zużycia, tutaj też szwy leciutko takie wytarte od wsiadania, wysiadania, lekkie pomarszczenia fotela, nic nadzwyczajnego moim zdaniem. Z tyłu lekkie zarysowania, no ale plastik, jak ktoś tam kiedykolwiek wsiadał, niestety pozostawia takie ślady po sobie. Z tyłu też bardzo ładnie wygląda, nie ma żadnych uszkodzeń na skórze. Samochód ma przejechane osiemdziesiąt jeden tysięcy trzysta siedemdziesiąt dziewięć kilometrów na chwilę obecną. Ma skórzane wyposażenie, to nie jest naklejka, to jest po prostu takie coś położone na skórę, żeby się nie przesuwało. Tutaj antyradar jest tylko przyklejony klejem, ale myślę, że wąski będzie w stanie to bardzo ładnie usunąć. Szyberdach w pełni działa. Spoiler zresztą też, nie mamy tutaj żadnych zastrzeżeń, jeżeli chodzi o elektroniczne, y, gadżety udogodnienia tego samochodu. A to może być od wydechu, który brzmi od środka kabiny następująco. <laughs> Co tu dużo gadać, po prostu fajne. Mam nadzieję, że Wam także podoba się ten zakup. My jesteśmy bardzo szczęśliwi, nasz klient także. I w podziękowaniu dostanie jeszcze jakiegoś Shinkansena. Pozdrawiam serdecznie z Japonii i do usłyszenia, zobaczenia w kolejnym vlogu.